Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj spotykamy się z Kasią, e, z piękną słowiańską urodą e, i będę wykonywała na Kasi makijaż dzienny z użyciem kosmetyków Larens Colour. Będzie to makijaż glow z lekkim podkreśleniem oka. E, użyjemy sobie zamiast linera cienia na mokro, więc to będzie taka wersja soft wyciągniętej kreski w takie kocie oko. Podkreślimy na pewno kości policzkowe bronzerem, użyjemy mnóstwo rozświetlacza, bo wszyscy kochamy rozświetlacze. E, więc przechodzimy do pielęgnacji. Na początku sobie użyjemy płynu micelarnego. Dobra, oczyściłyśmy sobie skórę. Teraz użyjemy serum peptydowego. Możesz zamknąć oczka. To nam pięknie odświeży i nawilży twarz. I u Kasi zastosujemy Lifting Face Cream. On nam delikatnie napnie skórę twarzy. Piękna kondycja skóry. Wykonamy makijaż glow. Dlatego brałam podkład rozświetlający i moim zdaniem to jest idealny odcień dla Kasi. Do rozprowadzania podkładu użyjemy sobie gąbeczki, ale z użyciem serum peptydowego. Nałożymy sobie podkład i rozprowadzimy go gąbeczką. Podkład ma bardzo lekką konsystencję. Pięknie się aplikuje. Kolejnym produktem, jaki użyję, będzie korektor rozświetlający. Pamiętajmy o tym, że korektor musi być przynajmniej o ton jaśniejszy od podkładu. Rozświetlamy sobie strefę pod oczami, środkową część twarzy. Tutaj pamiętajmy o tym, żeby nie powodować takiego efektu pandy, czyli nie nakładamy produktu stricte pod samo oko, tylko jakby zjeżdżamy z produktem w taki trójkąt, żeby rozświetlić całą strefę pod okiem. A ja tobie, Kasiu, e, chciałam powiedzieć, że te produkty, właśnie ten, który nakładam, korektor, e, Działa e, bardzo kojąco, jeżeli chodzi o strefę pod oczami. E, zarówno podkłady, jak i korektory e, zawierają prawie dziewięćdziesiąt procent naturalnych składników. Więc to nie jest tylko makijaż, to nie jest tylko piękny, wy-, wyrównany koloryt, ale to jest pielęgnacja na najwyższym poziomie.
Mhm.
Kolejny etap makijażu to użyjemy sobie takiego pięknego pędzla, pudru w kolorze zero dwa, żeby troszkę zmatowić skórę. Wtłaczamy delikatnie ten produkt, nie przesadzając z ilością, bo chcemy, żeby ten makijaż był św-, świetlisty. Teraz przejdziemy do kolejnego etapu i to będzie, e, makijaż oczu. E, ja chciałabym Państwu pokazać taki trik makijażystów i użyję do tego, e, rozświetlacza jako baza pod, e, cienie do powiek. I to będzie, e, rozświetlacz zero dwa w takim lekko różowawym, zimnym odcieniu. Dobrze. Kolejnym etapem, e, będą już cienie do powiek. I zaczynamy sobie budować, po prostu wyciągać to oko. Ja sobie użyję takiego odcienia lekko różowego i od zewnętrznej strony zaczynamy sobie blendować, rozprowadzać, wyciągać to oko do góry. I stopniowo budujemy teraz kolejnym cieniem. I to jest numer zero cztery. Powieka, zamykamy oczko i w zewnętrznym kąciku przyciemniamy. Kasiu, mogę Cię prosić o otworzenie oczu? Teraz nakładam cień do powiek zero pięć, to już jest bardzo nasycony brąz. Trzeba uważać, jeżeli oczko jest wrażliwe, bo widzę, że u Kasi akurat jest taka nadwrażliwość delikatna. Teraz zajmiemy się brwiami i użyję do tego mm, pędzelka, takiego bardzo cienkiego i skośnego. I użyję cień do brwi Powder zero jeden, dla blondynek idealny.
Jest jeszcze w odcieniu ciemniejszym zero dwa. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o zero dwa, użyjemy sobie do kreski na mokro, a zero jeden do brwi. Co prawda kształt brwi jest piękny. Delikatnie zaznaczymy kontur właśnie tym produktem. Wyciągniemy, przedłużymy odrobinę, jakieś dwa milimetry brewkę. W ten sposób mogą sobie Państwo sprawdzić, do którego momentu można przedłużyć brew, żeby było pięknie symetrycznie. Zaczynamy sobie od tej strony. Piękne, grube brwi. Cienie się zupełnie nie osypują. To jest petarda, jeżeli chodzi o aplikację. Ok. I możemy sobie przejść do aplikacji cienia na mokro. Również zastosujemy ten pędzelek skośny i cieniutki, precyzyjny. I zmoczymy go naszym serum peptydowym. O, w ten sposób. I to będzie produkt Eyebrow Powder zero dwa. Ja mam go tutaj na swoim standzie pięknym. Zaczniemy sobie od zewnętrznego kącika oka, kierując się do wewnątrz, bardzo blisko linii rzęs. Dobra. Teraz sobie zaraz przejdziemy do wewnętrznego kącika oka. Ja Ciebie, Kasiu, poproszę o prostą główkę. Trzymaj i spójrz się po prostu w moim kierunku gałkami ocznymi. <laughs> Super, to jest właśnie taka podpowiedź, jak e, dostać się do wewnętrznej e, części oka, żeby ta linia nad, gór, nad górną e, linią rzęs zachodziła od początku do końca. I właśnie tym pędzelkiem możemy wówczas, jak sobie spojrzymy w przeciwnym kierunku, idealnie dotrzeć do tego wewnętrznego kącika w ten sposób. Mhm. I kolejnym krokiem będzie połączenie wewnętrznego i zewnętrznego kącika. Bardzo blisko, o, zamknij oczko, linii rzęs.
Mhm, możesz otworzyć. Super. Makijaż oczu już jest dokończony. Już jest, oczko już jest gotowe. Teraz przejdziemy sobie do nakładania bronzera w cieniu zero jeden, tutaj u Kasi. Użyję do tego pędzelka też z naturalnym włosiem pięknego, mięciutkiego. Możemy go używać zarówno do bronzera, jak i do różu, ale też idealnie nada się do rozświetlacza. Uśmiechnij, uśmiechnijmy się troszkę. Mhm. To będzie ta linia. Możemy odwrócić buźkę od tutaj od ucha aż do ust, tak? Podkreślamy sobie takim zdecydowanym ruchem. Mhm. Pamiętając o tym, żeby nie wyjeżdżać za nisko. Pamiętajmy też o uszach, dlatego że podczas dnia mamy wiele emocji, uszy się czerwienią i bardzo często zapominamy o tych uszach. Trzeba je też właśnie przypudrować, y, y, przybrązowić delikatnie, żeby wszystko tworzyło jedną spójną całość. Ja na razie zostawię taką delikatną warstwę, najwyżej potem będę sobie dopracowywać ten produkt i go dokładać. Pięknie podkreślił nam kości policzkowe modelki. Kasia ma dosyć niskie czoło, yy, więc nie będziemy nakładać dużo produktu na czoło, tylko delikatnie przy linii włosów, żeby uzyskać efekt też takiej opalonej, muśniętej słońcem skóry. I tym samym pędzelkiem, tylko sobie odwrócę na drugą stronę, nałożymy róż w odcieniu zero dwa. To jest zimny kolor e, różu. E, ten róż jest bardzo mocno napigmentowany, więc naprawdę uważajcie e, przy aplikacji, bo można e, łatwo przesadzić. Ja nakładam ten produkt na tą strefę najbardziej wystającą przy uśmiechu. I robię to bardzo szybkim ruchem, takim skierowanym ku górze. Chodzi o to, żeby stworzył się taki efekt trzy D połączenia bronzera, różu i zaraz rozświetlacza, który użyję. Jeszcze poproszę o uśmiech.
Użyję sobie teraz czystego pędzla do nałożenia rozświetlacza. To będzie rozświetlacz w odcieniu złocistym, bo chcemy właśnie mieć taką piękną skórę glow, e, która pracuje ze światłem. I nakładamy go na szczyty kości policzkowych w tych strefach, ale ja też pokuszę się tutaj u Kasi i nałożę go delikatnie na szczyt noska oraz na łuk kupidyna, co uwydatni nam górną wargę modelki. Myślę, że będzie efekt spektakularny. Mhm. I tutaj pod łukiem brwiowym też możemy podjechać w taką literkę C. I pamiętajmy, żeby delikatnie właśnie najechać na tą strefę, gdzie e, nakładałam bronzer. Tworzy nam się piękny efekt. Bronzer, róż i rozświetlacz. Użyję też czystego pędzelka do nałożenia rozświetlacza właśnie na szczyt e, noska. To jest pędzelek do blendowania cieni, ale śmiało możemy go użyć właśnie do rozświetlacza. Lip balm pięknie nam nawilżył usta podczas wykonywania makijażu. Dobrze, kochani, nasz makijaż w zasadzie jest już gotowy. E, teraz zajmiemy się dekoltem e, modelki. Nałożę troszkę podkładu, dosłownie odrobinę, tą samą gąbeczką, której używałam wcześniej do twarzy, żeby tylko ujednolicić koloryt. No i oczywiście rozświetlimy pięknie obojczyki i ramiona Kasi. Nakładamy rozświetlacz na kości, tutaj na obojczyki, na szyję. Jak glow to glow. A ja powiem szczerze, że wypuszczę moją modelkę totalnie z czystym sumieniem, e, ponieważ te produkty, których użyłam, e, nie tylko tworzą nam piękny makijaż, co widać, skóra jest rozświetlona, promienna, wygląda zdrowo, ale ja wiem, że te produkty mają w składzie prawie dziewięćdziesiąt procent naturalnych składników. Proszę bardzo.
Hmm? Kochani, makijaż jest w zasadzie ukończony. Na produktach Larens Colour pracowało mi się świetnie, zarówno aplikacyjnie, jak również pigmentacyjnie, ponieważ te kolory są nasycone, produkty są wydajne, nic się nie osypuje, ponieważ wiem o tym, że Larens Colour to nie tylko makijaż, ale to również i przede wszystkim znakomita pielęgnacja, nawilżenie. Po prostu to więcej niż make-up. I jak, Kasiu, efekt?
No, muszę powiedzieć, że jest e, świetny. Dziękuję Ci bardzo, naprawdę.
Z przyjemnością. <laughs> Bardzo Państwu dziękuję, że byliście ze mną przy okazji tego tutorialu i mam nadzieję, że zobaczymy się przy kolejnej okazji e, filmiku makijażowego z użyciem produktów Larens Colour.